Days of the week, czyli dni tygodnia po angielsku. Jeśli nie wiesz, jak powiedzieć po angielsku, że masz wolne w niedzielę albo że wtorek odpada, to ten film jest dokładnie dla ciebie. Po tej lekcji będziesz wiedzieć, jaki dziś jest dzień tygodnia, bez stresu i bez gramatycznej spiny. Zapamiętaj jedną ważną rzecz. Dni tygodnia po angielsku zawsze piszemy wielką literą. Tak samo jak imiona ludzi. Monday, Tuesday, Wednesday. Teraz powtarzaj po mnie na głos. Monday, poniedziałek. Monday. Tuesday, wtorek. Tuesday. Wednesday, środa. Wednesday. Thursday, czwartek. Thursday. Friday, piątek. Friday. Saturday, sobota. Saturday. Sunday, niedziela. Sunday. I jeszcze raz, trochę wolniej. Monday, poniedziałek. Tuesday, wtorek. Wednesday, środa. Thursday, czwartek. Friday, piątek. Saturday, sobota. Sunday, niedziela. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Ale to nie wszystko. Jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, o której prawie nikt nie mówi głośno, a powinien, bo Polacy prawie zawsze to mylą. Kiedy mój pięćdziesięcioletni uczeń dowiedział się o tym, był w szoku. Week to cały tydzień. Od Monday do Sunday. A weekend to tylko koniec tygodnia, czyli Saturday i Sunday. Pamiętaj, weekend to nie cały tydzień. Zadanie praktyczne.
A teraz zadanie praktyczne. A teraz zadanie praktyczne. Przeczytam kilka zdań po angielsku i od razu je przetłumaczę. Spróbuj zapamiętać chociaż jedno albo dwa. What's your favorite day of the week? Czyli jaki jest twój ulubiony dzień tygodnia? What's your favorite day of the week? I'm free on Sunday. Jestem wolna w niedzielę. I'm free on Sunday. I'm afraid Tuesday morning is out. Obawiam się, że wtorek rano odpada. I'm afraid Tuesday morning is out. Have you got any plans for the weekend? Czy masz jakieś plany na weekend? Have you got any plans for the weekend? I kolejne zadanie dla ciebie. Napisz w komentarzu po angielsku, jaki mamy dzisiaj dzień tygodnia. So, what day is it today? Czyli jaki dzień tygodnia mamy dzisiaj? What day is it today? W odpowiedzi użyj pełnego zdania takiego jak to. Nawet jeśli zrobisz błąd, to nic nie szkodzi. Najważniejsze, żeby zacząć pisać. To wszystko. Jeśli podobała Ci się ta lekcja, będzie mi niezmiernie miło, jeśli zostawisz coś po sobie. Łapkę w górę, komentarz lub subskrypcję kanału. Na co dzień wspieram osoby takie jak Ty w nauce angielskiego od podstaw, więc jeśli spodobał Ci się ten odcinek, zaobserwuj ten profil po więcej takich treści. A jeśli chcesz uczyć się angielskiego w naszej szkole językowej, wypełnij formularz kontaktowy, link do którego znajdziesz w opisie tego filmu. Jeśli chcesz, możesz też pobrać mojego darmowego e-booka, który pomoże Ci na lotnisku podczas wyjazdu za granicę. A teraz przejdź do kolejnego filmu i kontynuuj naukę angielskiego od podstaw. See you! Bye!